Bardzo dziękuję Państwu za uwagę, za obecność, za to, że jesteście.
Chciałem zostawić słuchaczy i oglądaczy z myślą, że sztuczna inteligencja, podobnie jak internet, może z mądrych zrobić mądrzejszych, a z głupich głupszych.
Pan Miłosz Brzeziński kolejny raz potrafił pokazać problem, który gdzieś tam pojawia się na co dzień. Problem związany z sztuczną inteligencją, gdzie niektórzy potrafią się w tym zagubić.
Uwielbiamy jego poczucie humoru, oczywiście to na pewno nas przyciąga, ale za tym poczuciem humoru jest jeszcze mnóstwo wiedzy popartej właśnie badaniami.
Temat jak najbardziej na czasie i myślę, że z takiej bardzo dobrej strony ujęty i konkluzja też taka krzepiąca, więc myślę, że mimo tego wszystkiego, co się dzieje, to jest jakaś nadzieja, że cały czas zostaniemy ludźmi.